I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Cześć wam wszystkim. Cześć wam wszystkim. Z tej strony wasz Adrianek Czarujący, czyli kanał Oczarowani. Dawno mnie nie było na tym kanale, ale powróciłem. Dobra. Dzisiejszy odcinek będzie taki dość związany trochę nie z czarowaniem, ale będzie duży. Ciekawe, czy będzie sporawy ten vlog, ten odcineczek, ale to się okaże. Ogólnie to będzie zbiór grzybów koło mnie w okolicy. No i wam to pokażę. W sumie to już wczoraj mogłem wam pokazać, bo miałem kamerę ze sobą w plecaku, z plecakiem. Miałem kamerę z plecakiem, ale to już mniejsza o to. Z bateriami, ze wszystkim wziąłem. Miałem nagrywać na drugi kanał, na który was też zapraszam, na Opuszczeni w Tarapatach, żebyście po tym filmie, obejrzeniu, po tym vlogu przeskoczyli na Opuszczeni w Tarapatach, bo to jest kanał o urbexach. No i właśnie miałem nagrywać urbexa, a w końcu już nie nagrywałem urbexa, bo jechałem na grzyby i to jeszcze z moją mamusią. No i nie nagrałem tamtego odcinka. No. No i dobra. Jeśli wam się w tym momencie pojawił przycisk taki, jak teraz wam mówię, subskrypcja, to zasubskrybujcie ten kanał, bo lecimy po więcej subskrypcji i lecimy z odcineczkiem, więc teraz wam się pokazuje przycisk subskrypcja. Dobra. Łapeczkę w górę możecie walnąć i dzwoneczki. No i dobra. I wam opowiem. Wczoraj byliśmy na grzybach z moją mamusią i normalnie takie były okazy, że tu się poszło, tam się poszło, tu się poszło. Grzybów od groma. Abym miał aparat, kamerę, to bym nagrał. No w sumie miałem, ale kurde nie nagrałem. No w sumie to zrobiłem tylko zdjęcia i wstawiłem na Facebooka, ale to nie będę wam tych zdjęć pokazywał w filmie, bo dzisiaj zobaczycie całego odcinkowego vloga. To będziecie widzieć, nie? No. Więc trochę tych grzybów było takich podgrzybków. Myślałem, że kozaki będą, ale nie było. Może i by były, ale gdzie indziej w lesie. Byliśmy w takich chojarach, to powiem wam, że najwięcej było maślaków. 15 niecałe minut, czajcie to, 15 niecałe minut i prawie dwie torby narwane w ciągu 15 minut, dwie torby czubate maślaków.
Szok normalnie, jak dzisiaj tak będzie, to wam to nagram normalnie na vlogu, na odcinku, na kanał Oczarowani i będziecie wszystko widzieli, bo to jest normalnie szok, ile w tym roku jest grzybów. To w tamtym roku nie było takiej plagi grzybowej na grzyby jak w tym roku. I to jeszcze w tamtym miejscu, co byliśmy wczoraj. I właśnie dzisiaj jedziemy w samo miejsce z moją mamuśką, z moją mamusią. I będzie nagrywane, i będzie zbierane, i będzie sztos odcinek, więc zostaliście tego momentu, to zasubskrybujcie ten kanał i lecimy z odcineczkiem. Dobra, moi drodzy, i jesteśmy w lesie. Idziemy sobie do lasu. Idziemy do lasu. Widzimy się, jak będziemy w terenie, tam gdzie byliśmy na grzybach. Autobus jedzie tam z przodu moja mama. I dobra, mniejsza o to. Widzimy się później. No dobra. No i na wejściu już grzyby są. Jak tylko weszliśmy do lasu. Od razu.
A ja, to mojej torby.
No idziemy tam dalej. A gdzie jesteś?
Tu jestem, nie widzę. Tu jest to na mnie.
Czekaj, bo się przedostać nie mogę, bo tutaj zategowane kanarki, czekaj. Widzicie, takie lasy. Dobra. Przechodzę, kurwa.
Albo.
No ładnie, ładnie. Ale wczoraj było więcej. Nie, tutaj to jest dobrze zbierać grzyby, to się znajdzie.
Znajdziemy, tak?
Mamo, grzyb! Chodzi. Zobacz.
O, i tu. A nie, to muchomor.
Patrzcie. Tutaj grzyb, tutaj.
Widzę.
Tutaj, tutaj.
No to nie jeden.
Tutaj, tutaj właśnie. O, no, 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 tutaj, tutaj, tutaj. Zbieraj, no tutaj, tutaj, tutaj. Mamo! Patrzcie, i za moją mamą. Grzyb. Tutaj. Daj pan spokój. Nawet ja znalazłem. Tam koło mojej mamy. Tu. Aj. To odnoga pękła. Mamo, to najpierw zbieramy do wiaderka, czy jak?
Najpierw do wiaderka zbieramy.
No to dobra.
Tylko delikatnie kłaść.
No dobra, dobra. No wiem, wiem, wiem. To się Maśka nie zrobiła. Nie. No, to wiecie.
Tu trawa, trzeba uważać, bo...
Tak.
To roznosimy. Roznosimy.
Tu dobra, to się widzimy za chwilę. Widzowie, mamy grzyba. Dobra.
Podgrzybek, o.
No, wejdź no jakoś tam. Może tam będą te grzyby. Mi się wydaje. No, sprawdź. Tutaj w tych chaściach to pełno ich tutaj jest. Już kurko. Jeden podgrzybek.
O, to są.
Jakie?
Uuu.
Robaczywe czy jakie?
Nie, jeden jest dobry, a dwa się rozleciały.
A to nie, dobra.
Rozpaczone.
Ale już mamy sporo grzybów, dobra. Dobra, mamy kolejnego grzyba. Kolejny grzyb.
Tylko Hania, no bryku, o, ściągę. O, ja rękawiczki założę,
Trzeba było wziąć, mamo, nóż i te, wiesz, i te ogonki, kurde, obrywać z tym piochem, odcinać.
A no zapomniałam. Zapomniałam.
Dobra, to jutro jak będziemy za Janem, to weźmiemy. Jak nas jutro będzie zbieraków, to damy radę. Dobra.
O, tutaj jest.
No jest, jest. Widzicie, co chwila grzyby. Mamo, grzyb! Na grzybie bym postawił tą wiadro. O, jaki wielki. O Jezu, noga pękła.
Nie, nie ten. Delikatnie. Bo no, będę miała takie torne ręce, że nie da.
Szok. Szok, ile grzybów tu jest w wiaderku. Jest, mamo, kolejne.
Teraz założę rękawiczki, to ubrykuj.
O kurde. Gdzie to jest?
Ja jestem tym teściem,
Mamo, trzy koło siebie. Jeden. Drugi. Kurde, źle. Trzeci. Czwarty. Piąty. Zobacz.
Pod grzybek do suszenia.
I podgrzybek piąty był. Widzicie, miał być trzy grzyby, a wyszło, że pięć.
Bo tam są podgrzybki i maślaki są tylko. Gdzie są maślaki, to i podgrzybki są tylko.
Szok, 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 szok.
I to nie tak idzie.
Ale maślaków najwięcej tu będzie. Mamo, jest!
To moje sił.
Grzyb! Maślak. Tam, oj, widzisz? Tam jest maślak.
No. A ja tu wejdę.
Tam jest maślak.
Tu są ja tu.
Daj pan spokój, tu maślaków jest.
A ja muszę z drugiej strony, bo tu nie wejdę.
A to ja nie wiem, to jak uważasz?
O, i tu jest. Robaczywy.
To nie.
Grzybobranie 2022 jest w tym roku najlepiej. Najlepiej. Mamo, grzyba minęłaś.
No.
Grzyba minęłaś. Ja weszedłem za tobą i jest grzyb. Patrzcie. Co chwila grzyby. No daj.
Bo w trawie mogłam nie zauważyć. O, tu jest.
No jest, jest, jest. O, jest, jest właśnie ten, no. Ja cię kręcę. Szok. Ile grzybów. Tu nikt nie przychodzi zbierać tych grzybów, na tego chodzi. Wczoraj byliśmy maślaki, dzisiaj jesteśmy maślaki. I może dlatego nie chcą tych maślaków rwać, no. Masz? Dobra. Dobra, mamo. Wchodzimy w głąb lasu. Te krzoki. Mamo, grzyb! Go ominęłaś.
No to jak widzisz, no to...
Bez kitu. Dobry.
Dobry, dobry.
Dobry, dobry, bardzo dobry. Ja choć trzymam kamerę, ale też widzę. Szok w ogóle, ile grzybów.
Nie mówię. O!
Jest, jest, jest grzyb, jest, jest, jest.
O, raz. Masz fajną się.
Szok. Dobra, widzimy się później.
Z tyłu za tobą.
Bierz go, bierz go! Wyłączyłem nagrywanie, a w końcu patrzcie, ile grzybów. Aż muszę tu jeszcze raz nagrać. Tam mój grzyb, tam mój grzyb. Tu grzyb. Tu grzyb. Tu grzyb. I tu grzyb, i tam grzyb.
O, tu patrz, koło ciebie.
No.
O, pa, tam.
Czekaj. Weszedłem głębiej. O, i tu są nawet grzyby. O, tu właśnie. I tam mój. Nie, szok. Wczoraj było tyle samo.
No.
Dobra, idę po tego wielkiego. O kurde, i tam jest jeszcze. Ahaha. Są grzyby. Akuratne. Stokrotne. Co mówisz?
Ile ich tu jest?
No mówię. Dobra. Trudno się przedostać, ale jest.
Dwa do kupy zrośnięte. 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 8, 9, o kurde, 9, 10, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16. O, daj pan spokój, 16 grzybów.
A ja na ile przy kamerze masz?
Czekaj. 16 grzybów. Grzyb przy grzybie.
Tak, tu jeden.
No widzę z tyłu za kamerą, wiem. O, 16 grzybów, szok. 16 grzybów. Szok, ile grzybów, dobra. Idziemy dalej. Idziemy dalej, do tego grzyba widzieliśmy. Sorry, że tak z bliska jakoś twarz widać, ale to tak ma być. Na odcinku. Dobra, nieważne. O, sorry. Jednak... Trzeba, jeden grzyb jest. O nie, taki to nie. Trochę zjedzony przez robaki, to nie. A nie, czekajcie, tu jest jeszcze... Kurde, kolejne. Małe pizdraki, ale biarać. Brać, po co się mają marnować. Widać je? Patrzcie. Szok. I mamy grzyby. Dwa zrośnięte do kupy. Dwa zrośnięte do kupy. Dwa zrośnięte do kupy. Chodź, mamo, jakoś to włożę. Dobra.
Na razie tu nie widzę.
Ja też nie widzę. Ile? 16. W jednym miejscu. No, też tyle miałem, 16. 20 było, tak, no 16, no. Bez kitu. O panie, patrzcie. I kolejny grzyb. To jaki wielki. Dorodny. Dorodny maślak. Czajcie? A kurde, jaki wielki. Jestem w szoku, że tyle maślaków jest. Napiszcie w komentarzu, wy zbieracie maślaki, nie zbieracie? A jak zbieracie, to co robicie z maślaków? A, jest git, łapeczka w górę. O kurde. No i już jest całe wiadro grzybów. No i elegancko. No i już można by było do domu jechać. Ale mamy jeszcze drugie tyle. Dwie torby, więc będziemy zbierać jeszcze dwie torby. Szybko i widzisz, mamo, w takim szybkim tempie, patrz.
I gdzie to te...
W takim szybkim tempie i zobacz, ile już nazbieraliśmy.
Adrian, ale gdzie to postawić, żeby tak nie nosić, żeby się nie poobijało.
No to zaraz położymy.
Tak, żeby wiedzieć, gdzie to jest.
No to zaraz położymy, nie? Będę wszystko tutaj zostawiał.
I w jedną torbę zbieramy grzyby.
Tak.
O, Adrian, grzyb.
Gdzie grzyb?
O, tu.
Kurde, dwa.
Podgrzybki chyba. Tak, chyba podgrzybki, tak, podgrzybki.
Nie wiem.
Podgrzybki. Chodźcie się tutaj.
Jeden.
A nie, nie podgrzybki.
Nie, nie, nie.
Nie, to kocoki. Nie, to podgrzybki, dobrze mówię, dobrze.
Nie, dobrze.
Podgrzybki, dobrze. Na pewno jest. To teraz spojrzałem od spodu.
W ten spokój idziemy.
Do podgrzybek.
Ile grzybów, już mamy całe wiadro. Mamo. O. Tu zostawimy. Bo i tak będziemy koło tych krzoków chodzić, to tutaj gdzieś to zostawimy. O, tu, o, najlepiej będzie, no.
Gdzie?
Tu, gdzie stoję.
I całe wiadro mamy. W ciągu 8 minut.
I tu tę torbę położymy, później po tę torbę pójdziemy. A te będziemy zbierać.
Tak.
Uzbieramy w te, później pójdziemy w te.
No. I znowu będzie No i znowu w ciągu 10 minut będzie wiadro kolejne, czyli jakbyśmy mieli, ale mamy torby.
Jak uzbieramy te, to później te dwie torby, to przyjdziemy, wyjmiemy od ciebie z plecaka. To wyjmiemy później od ciebie z plecaka. Adrian, to później od ciebie z plecaka wyjmiemy.
Dobra, no bo jeszcze mamy dwie torby i drugą w plecaku. A jak będzie trzeba, to i do plecaka włożymy. Nie wiem, zobaczymy. Śmiało. Szok w ogóle. No to widzimy się później. Masz?
No. Trzy.
No i dobrze.
O.
Dobra, ustawiałem kamerę i widzę, gdzie są grzyby. Dobra, idę. O, tam właśnie, no.
No idę.
Tam właśnie, no. Dobrze idziesz, mamuśka. Mamuśka super z grzybiara. O, elegancko, elegancko.
Adrian, ale ty nie stój tam. Tylko chodź.
Już idę, idę, idę. O, czekaj, mam grzyba. Od razu na wejściu. Ha, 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 ha.
Masz?
Mam, od razu, widzisz?
O, tu ile jest? O.
Jakie jaja. Od razu idę grzyby zbierać, od razu grzyb. Od razu grzyb. Dobra, już jestem blisko wiaderka, to już przy wiaderku położę. Dobra, do wiaderka włożyłem. Czekaj, za mną kolejny grzyb jest, trzeci. Czwarty.
O ile ja mam tutaj grzybów, o.
Czekaj.
W jednym miejscu.
1, 2, 3. Pokażę to. Kolejne trzy grzyby. Grzybobranie udane. I możemy iść dalej w głąb lasu. Szukajcie razem z nami grzybów. Jak zobaczycie, to napiszcie może, w której minucie grzyba znaleźliście. Może równocześnie znajdziemy grzyba. To będzie szok. W trampkach.
Dobra, widzę grzyba. O, jak tam się przedostać? Ile masz? No i dobrze. Mamo, czekaj, bo ja mam tam grzyba. Dobra, ja idę po tego grzyba, nie? Na razie cicho. Zobaczymy, jak on jest. Bo tu jest ten grzyb. O nie, grzyb mi. Szok, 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 szok. Tu jest jeden. Jeden grzyb jest. O, tu jest jeden. Tam są dwa. A tam dalej jest trzeci i czwarty. Szok. O, właśnie tam. Oj. I tam dalej w głąb jest kolejny. Dobra, zaraz pójdziemy. I tu kolejne grzyby. Idziemy te grzyby zbierać. Jednego już mamy. Ale tu są jeszcze kolejne. Już mamy tyle grzybów. Szok w trampkach.
Na temu ile w jednym miejscu.
No i właśnie dobrze. Bierzemy go tego. Nie, ten to nie. Kurde. Czekaj, bo to. O, teraz będzie lepiej. Kolejne. Szok. Kurde, nie gadaj, że jeszcze jeden jest. No rzeczywiście. Teraz idę z przodu, tam gdzieś pójdę. O, jest grzyb, dobra, widzę. Dobrze mówiłem, dobrze myślałem, żeby tu iść. Tu jest dużo grzybów, tylko przejście jest, kurde, dziadowe, bo trzeba pod takimi chaszczami chodzić. Masakra.
No nic, jakoś tam się dostaniemy. Musimy się dostać. Nie pozwolę grzybowi się marnować. O, tu jakieś grzyby mogą być. Już rozcinty. Nie, dobry, nie jest. Jakiś robacinaty. O, tutaj tu aż 3, 1. Drugi. Trzeci, taki pizdryk malutki. A, elegancko. Grzybobranie udane. Ty się spodziewałaś, że tyle grzybów będzie? Mamo?
Nie.
Co mówisz?
Nie.
No daj spokój. Czekaj, mamo, pójdę tam do ciebie. Dumki to.
To chodź.
Jak ty tam wchodzisz, że ja nie mogę do ciebie tam wejść?
Bo tu jest tutaj.
A dobra, już jakoś dojdę, czekaj.
Wiedziałam, patrz, tam jest grzyb, tu grzyb.
Dobra, dobra, widzę. Ale czekaj, tam jest jeszcze jeden. Czekaj, czekaj, czekaj. Co mówisz? Dobra, widzę grzyba. Grzyb? Grzyb. O! Ale jaja. Bez nogi. Tu kolejny. No ten to nie, to takiego to ja nie biorę. Mamo, trzymaj go. Ten się może jeszcze nada.
Zaraz, poczekaj.
Ten łepek. Mamo!
Zaraz, bo tu mam kupę.
Rzeczywiście masz. No, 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 pomału, pomału. Wykręcaj go, wykręcaj jak nie możesz. Pokaż, ile już masz w torbie?
Otwórz mi chodź.
No, weź pan. No, daj pan spokój. Większą połowę torby. Tegoroczne grzybobranie udane. Mamy już całe wiaderko, drugą całą torbę. Jeszcze będzie Jeszcze jedna torba będzie i trzecia. Trzy torby plus wiaderko będzie. Sami wiecie ile. Grzybobranie udane. Jeszcze tam dozbieramy te dwie torby. Tamtą do pełna czubato. Sami widzieliście. Jeszcze zbieramy tą. I w plecaku co mamy. I to będzie na tyle. Jeśli filmik się z grzybobrania podobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Oczarowani. I to by było na tyle. A na miniaturce może wam pokażę już cały zestaw grzybów. W trzech torbach plus z wiaderkiem. Będzie grubo. Więc trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć!